Biegniemy razem przez świat, noc klei się do szyb. Drogi krzyżowały się nieraz, gubiłem trop i sens. Gdy wołałem o pomoc, cisza miała głos. Zostawał tylko beat i rada, którą dał mi los. Miasto mruga światłem, puls pod skórą drży. Każdy krok to ryzyko, ale wiem, po co tu iść. Nie szukałem winnych, nie chciałem brać. Muzyka uczyła, jak bez strachu trwać. Z muzyką przez życie, bez kłótni i walk. Jedyna kochanka, co nie wbija noża w plecy, tak. Gdy świat się sypał, ona trzymała tak. Beat mówił prawdę, gdy milczał każdy brat. Muzyką przez życie, bez kłótni i walk. Jedyna kochanka, co nie wbija noża w plecy, tak. Gdy świat się sypał, ona trzymała tak. Beat mówił prawdę, gdy milczał każdy brat. Nie liczę ran na dłoniach, liczę noce bez snu. Każdy dźwięk jak kompas prowadził mnie znów. Nie obiecywała cudów, nie brała nic w zamian. Tylko rytm i cisza i szczerość w mych planach. Upadki były głośne, powroty ciche jak bas. W lustrze widzę drogę, nie pytam już, co z nas. Nie potrzebuję tłumu, wystarczy mi beat. On znał mnie wcześniej, zanim poznał mnie świat. Z muzyką przez życie, bez kłótni i walk. Jedyna kochanka, co nie wbija noża w plecy, tak. Gdy świat się sypał, ona trzymała tak. Beat mówił prawdę, gdy milczał każdy brat. Z muzyką przez życie, bez kłótni i walk. Jedyna kochanka, co nie ma ukrytych wad. Gdy brakło słów, ona dawała znak. W pulsie nocy znalazłem własny ślad.
Na, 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 na. Jeśli zapytasz mnie dziś, co trzyma mnie tu, powiem dźwięk, co nie zdradza, gdy zawodzi tłum. Biegniemy dalej przez świat, choć zmienia się kadr. Ja i muzyka, aż ucichnie ostatni takt. To, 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 to. Na, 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 na. Na, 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 yeah. Na, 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 na. Na, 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 yeah. Na, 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 na. Na, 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 na.